Aleksander Grzywacz zamieszkiwał świat zbudowany ze szkła, stali i cichych, niewypowiedzianych poleceń. Jego rezydencja, minimalistyczne arcydzieło architektury, wznosiła się na wzgórzu z widokiem na miasto, które w dużej mierze należało do niego. Każdy kąt, każdy mebel, każdy starannie przycięty krzew w ogrodzie był świadectwem jego sukcesu, jego kontroli, jego niezachwianej władzy. Był multimilionerem, tytanem przemysłu, człowiekiem, którego imię szeptano z mieszanką podziwu i strachu w salach konferencyjnych na całym kontynencie. Jednak w tej fortecy chłodu i porządku istniał jeden element, którego nie potrafił kontrolować, jeden chaos, którego nie mógł uporządkować, jego sześcioletni syn, Leoś. Leoś był cichym chłopcem o oczach, które zdawały się widzieć świat w sposób niedostępny dla innych. Zdiagnozowano u niego spektrum autyzmu, a jego świat był światem bez słów. Nie mówił, nie odpowiadał na pytania, rzadko nawiązywał kontakt wzrokowy. Jego komunikacja była enigmą, a jej najbardziej frustrującym przejawem był codzienny, powtarzalny rytuał. Każdego popołudnia, mniej więcej o tej samej porze, Leoś stawał przy ogromnym, sięgającym od podłogi do sufitu oknie w salonie i wskazywał palcem. Jego mała dłoń była wyciągnięta, palec wskazujący drżał z intensywnością, a z jego gardła wydobywał się cichy, gardłowy dźwięk jedyny, jaki Aleksander od niego słyszał. Aleksander próbował wszystkiego, co można było kupić za pieniądze. Najlepsi terapeuci w kraju odwiedzali rezydencję, przynosząc ze sobą kolorowe zabawki, tablice z obrazkami, uspokajające teorie. Mówili o stymulacji sensorycznej, o przeciążeniu, o potrzebie rutyny. Aleksander słuchał, płacił astronomiczne rachunki i patrzył, jak nic się nie zmienia. Kupował każdą polecaną zabawkę, instalował w ogrodzie najnowocześniejszy plac zabaw, a nawet rozważał sprowadzenie z zagranicy specjalnie szkolonego psa terapeutycznego. Jednak Leoś wciąż wskazywał na okno, na coś w rozległym, wypielęgnowanym ogrodzie, czego Aleksander nie potrafił zobaczyć. Dla Aleksandra ten gest był codziennym przypomnieniem o jego porażce. Mógł negocjować umowy warte miliardy, mógł przewidywać trendy rynkowe z niesamowitą precyzją, ale nie potrafił zrozumieć własnego dziecka. W jego uporządkowanym świecie, gdzie każdy problem miał logiczne, kosztowne rozwiązanie, milczenie Leosia było irracjonalnym, nieznośnym błędem w systemie. Ta bezradność rodziła w nim zimną furię, którą starannie ukrywał pod maską obojętności. Czuł się tak, jakby jego syn był zamknięty w szklanej kuli, a on, stojąc na zewnątrz, mógł tylko patrzeć, niezdolny do znalezienia klucza. Pewnego dnia do personelu dołączyła nowa służąca, Anna. Była to kobieta po trzydziestce, cicha i niepozorna, o spokojnych oczach i dłoniach, które poruszały się z cichą sprawnością. Uciekła z małego miasteczka przed własnymi duchami przeszłości, szukając anonimowości w wielkim mieście i stabilności, jaką oferowała praca w tak zamożnym domu.
Nie miała wielkich ambicji, chciała tylko zarobić na życie i pozostać niezauważona. Anna szybko nauczyła się zasad panujących w rezydencji. Należało być niewidzialnym, poruszać się bezszelestnie, wykonywać swoje obowiązki bez zarzutu i nigdy, pod żadnym pozorem, nie zwracać się do pana Grzywacza, jeśli nie zostało się o to poproszonym. Obserwowała go z daleka, wysokiego, nienagannie ubranego mężczyznę o twarzy tak samo surowej i geometrycznej jak jego dom. Widziała, jak patrzył na swojego syna i w jego oczach dostrzegała nie miłość, lecz frustrację menedżera stojącego przed nierozwiązywalnym problemem. Obserwowała również Leosia. W przeciwieństwie do innych członków personelu, którzy omijali chłopca szerokim łukiem, traktując go jak delikatny, nieprzewidywalny mebel, Anna patrzyła na niego z cichą ciekawością. Widziała więcej niż tylko diagnozę. Widziała małego chłopca, który układał swoje klocki w idealnie równe rzędy według kolorów. Widziała, jak dotykał liści roślin z niezwykłą delikatnością. I widziała, jak każdego popołudnia stawał przy oknie i wskazywał. Początkowo Anna, podobnie jak wszyscy inni, zakładała, że chłopiec po prostu patrzy na ogród. Może na ptaki, może na wiewiórki przemykające między drzewami. Ale po kilku dniach jej bystre oczy zauważyły coś więcej. Zauważyła wzór. Leoś nie wskazywał na ogród w ogóle. Jego palec był zawsze skierowany w to samo miejsce, na stary, rozłożysty dąb rosnący na skraju trawnika, tuż przy kamiennym murze oddzielającym posiadłość od lasu. Co więcej, zauważyła jeszcze jeden, bardziej niepokojący szczegół. Rytuał Leosia zbiegał się w czasie z popołudniowym obchodem terenu przez szefa ochrony, Marka. Marek był dalekim kuzynem zmarłej żony Aleksandra, mężczyzną o zbyt szerokim uśmiechu i oczach, które nieustannie lustrowały otoczenie. Cieszył się bezgranicznym zaufaniem Aleksandra, który powierzył mu bezpieczeństwo swojej rodziny i domu. Anna zauważyła, że Leoś stawał przy oknie i zaczynał wskazywać niemal w tej samej chwili, gdy czarny uniform Marka pojawiał się w zasięgu wzroku, w pobliżu starego dębu. Zaczęła prowadzić cichą, prywatną obserwację. Udając, że poleruje srebrne ramy obrazów w salonie, obserwowała scenę. Marek przechadzał się po ogrodzie, jego kroki były powolne i zamierzone. Czasami zatrzymywał się pod dębem, rozglądał się dyskretnie, a potem kopał butem w ziemię lub poprawiał coś przy podstawie pnia. W tych momentach wskazujący palec Leosia drżał z jeszcze większą siłą, a z jego ust wydobywał się dźwięk przepełniony niepokojem. Gdy tylko Marek odchodził, napięcie w ciele chłopca zdawało się opadać. Anna poczuła ukłucie niepokoju. To nie mógł być przypadek. Coś w obecności Marka przy tym drzewie głęboko niepokoiło Leosia. Chłopiec, niezdolny do wyrażenia swojego strachu słowami, używał jedynego narzędzia, jakie posiadał, swojego palca. Wskazywał na zagrożenie. Przez kilka dni biła się z myślami. Kim ona była, żeby podważać zaufanie pana domu do szefa jego ochrony? Była tylko służącą.
Jedno słowo przeciwko Markowi, człowiekowi z rodziny, mogło kosztować ją pracę i dach nad głową. Ryzyko było ogromne. Ale potem patrzyła na Leosia, na jego zdesperowany, niemy krzyk o pomoc i wiedziała, że nie może tego zignorować. Sumienie nie pozwalało jej milczeć. Pewnego wieczoru, kiedy Aleksander wrócił z biura, zmęczony i jak zwykle zdystansowany, Anna zebrała całą swoją odwagę. Czekała, aż odprawi resztę personelu i zostanie sam w swoim gabinecie, otoczony wykresami i raportami. Zapukała cicho do drzwi. Aleksander podniósł wzrok, lekko zirytowany przerwą. Czego chcesz? Zapytał chłodno. Głos Anny drżał, ale był stanowczy. Panie Grzywacz, przepraszam, że przeszkadzam, ale muszę z panem porozmawiać. Chodzi o Leosia. Na dźwięk imienia syna twarz Aleksandra stężała. Spodziewał się kolejnej skargi, kolejnego problemu. Mów, rzucił krótko. Chodzi o to, kiedy wskazuje na okno, zaczęła Anna, starannie dobierając słowa. On nie wskazuje na ogród. On wskazuje na konkretne miejsce. Na stary dąb przy murze. Aleksander zmarszczył brwi. I co z tego? Może lubi to drzewo. Terapeuci mówili o fiksacjach. To coś więcej, proszę pana, kontynuowała, czując, jak serce wali jej w piersi. On robi to tylko wtedy, gdy w pobliżu jest pan Marek. Zauważyłam, że pan Marek często zatrzymuje się przy tym drzewie. Myślę, że Leoś próbuje panu coś pokazać. Myślę, że on się czegoś boi. W gabinecie zapadła ciężka cisza. Aleksander wpatrywał się w Annę, jego oczy były jak dwa odłamki lodu. Przez jego głowę przelatywały myśli. To było absurdalne. Oskarżenie rzucone przez nową służącą przeciwko człowiekowi, któremu ufał od lat. Jego pierwszym instynktem było ją zwolnić, wyrzucić za drzwi za taką bezczelność. Ale potem, wbrew sobie, przypomniał sobie desperację w oczach syna. Przypomniał sobie setki godzin bezradności. Ta kobieta, w przeciwieństwie do drogich specjalistów, nie mówiła o teoriach. Mówiła o tym, co zaobserwowała. I po raz pierwszy od bardzo dawna ktoś mówił o Leosiu nie jako problemie do rozwiązania, ale jako osobie próbującej się komunikować. Masz jakieś dowody? Zapytał, jego głos był cichy i niebezpieczny. Nie, proszę pana. Tylko to, co widziałam. I to, co czuję, patrząc na Leosia, odpowiedziała szczerze Anna. Ale może moglibyśmy sprawdzić? Pańska rezydencja ma kamery bezpieczeństwa. Może nagrały coś w pobliżu tego drzewa?
To była iskra. Kamery. Aleksander, człowiek, który wierzył w dane i fakty, nagle zobaczył drogę naprzód. Nie musiał wierzyć służącej na słowo. Mógł to zweryfikować. To przemawiało do jego logiki. Dobrze, powiedział po długiej chwili. Sprawdzimy to. Ale jeśli się mylisz, jutro już cię tu nie będzie. Rozumiem, proszę pana, odparła Anna, czując mieszankę strachu i ulgi. Następne godziny spędzili w centrum monitoringu, ukrytym w piwnicy rezydencji. Aleksander z wprawą poruszał się po systemie, przewijając nagrania z ostatnich kilku tygodni. Anna stała obok, wskazując dokładne daty i godziny, które zapisała w swoim małym notatniku. Na początku obrazy były banalne. Marek patrolujący teren, ogrodnicy przycinający żywopłoty, wiewiórki biegające po trawie. Aleksander zaczynał już odczuwać rosnącą irytację, pewien, że traci czas. Aż w końcu znaleźli to. Nagranie sprzed 3 dni, zrobione późno w nocy. Kamera z noktowizorem pokazywała niewyraźną postać zbliżającą się do starego dębu. Postać rozglądała się nerwowo, a potem zaczęła kopać w ziemi u podstawy pnia. Po chwili wyjęła niewielką, metalową skrzynkę, włożyła do niej coś, co wyglądało jak pendrive, a następnie zakopała ją z powrotem, starannie maskując ślady. Postać odwróciła się na chwilę w stronę kamery i chociaż obraz był ziarnisty, nie było wątpliwości. To był Marek. Twarz Aleksandra zamieniła się w kamienną maskę. Zdrada była dla niego czymś, czego nienawidził bardziej niż czegokolwiek innego. A to była zdrada na najgłębszym poziomie, w jego domu, pod jego nosem, przez człowieka, któremu ufał. Ale to, co wstrząsnęło nim najbardziej, to nie była sama zdrada, ale uświadomienie sobie czegoś znacznie ważniejszego. Jego niemy, autystyczny syn widział to wszystko. Rozumiał, że dzieje się coś złego, coś ukrytego. I przez całe tygodnie próbował im o tym powiedzieć w jedyny dostępny mu sposób. A nikt, absolutnie nikt, go nie słuchał. Aż do teraz. W tym momencie coś w Aleksandrze pękło. Mur lodu, który budował wokół swojego serca przez lata, zaczął topnieć pod wpływem palącego wstydu i nagłego, przytłaczającego przypływu miłości do syna. To nie był błąd w systemie. To był mały, przerażony chłopiec, który próbował chronić swoją rodzinę. Aleksander nie skonfrontował się z Markiem od razu. Działał z zimną precyzją, która uczyniła go milionerem. Po cichu wezwał zaufanego prywatnego detektywa i policję, przedstawiając im nagranie. Ustalili, że Marek od miesięcy wynosił z firmy Aleksandra wrażliwe dane, sprzedając je konkurencji. Metalowa skrzynka pod dębem była jego skrzynką kontaktową, miejscem, gdzie zostawiał informacje i odbierał zapłatę. Aresztowanie odbyło się następnego dnia po południu. Dyskretnie, bez zamieszania.
Dwóch policjantów w cywilu podeszło do Marka podczas jego rutynowego obchodu, niedaleko dębu. Kiedy zakładali mu kajdanki, jego twarz wyrażała czyste zdumienie i szok. Aleksander i Anna obserwowali wszystko zza okna w salonie. Obok nich stał Leoś. Kiedy zobaczył, że obcy mężczyźni prowadzą Marka w stronę bramy, jego ciało, zwykle tak napięte, rozluźniło się. Spojrzał na dąb, potem na miejsce, gdzie stał Marek, a na końcu, po raz pierwszy od niepamiętnych czasów, odwrócił głowę i spojrzał prosto w oczy swojego ojca. W tym spojrzeniu Aleksander zobaczył wszystko: ulgę, zaufanie i ciche pytanie. Podniósł rękę i delikatnie pogłaskał syna po włosach. Leoś nie cofnął się. Zamiast tego zrobił coś, co wstrząsnęło światem Aleksandra do głębi. Podniósł swoją małą dłoń i położył ją na dłoni ojca. Łzy napłynęły do oczu milionera, pierwsze od śmierci żony. Nie były to łzy smutku, ale katharsis. Pochylił się i przytulił swojego syna, mocno, jakby chciał nadrobić wszystkie lata emocjonalnego dystansu w jednej chwili. Czuł, jak małe ramiona niepewnie obejmują go w odpowiedzi. Tego wieczoru rezydencja była inna. Cisza nie była już ciężka i opresyjna, ale spokojna. Aleksander zwolnił resztę personelu na noc. Sam przygotował prostą kolację. Usiedli przy stole we trójkę, on, Leoś i Anna. Aleksander poprosił ją, żeby została, nie jako służąca, ale jako gość. Jako przyjaciółka. Dziękuję, powiedział do niej, a te dwa proste słowa niosły sobie ciężar lat niewypowiedzianych emocji. Uratowałaś go. Uratowałaś nas oboje. Anna tylko uśmiechnęła się delikatnie. To Leoś nas uratował, odpowiedziała cicho. Musieliśmy się tylko nauczyć słuchać. W następnych miesiącach dom Aleksandra Grzywacza przeszedł transformację. Zniknęły niektóre z najzimniejszych, najbardziej abstrakcyjnych dzieł sztuki, a na ich miejsce pojawiły się rysunki Leosia, oprawione w proste ramki. Gabinet Aleksandra często stał pusty, podczas gdy on sam spędzał godziny na podłodze w salonie, budując z synem wieżę z klocków. Zatrudnił nowych terapeutów, ale tym razem szukał nie wielkich nazwisk, ale ludzi z sercem, którzy widzieli w Leosiu osobę, a nie przypadek medyczny. Leoś zaczął się otwierać, powoli, we własnym tempie. Pewnego dnia, gdy siedzieli w ogrodzie pod starym dębem, który stał się symbolem ich przełomu, chłopiec wskazał na przelatującego ptaka i po raz pierwszy wydał z siebie słowo. Patrz! Dla świata było to tylko jedno słowo. Dla Aleksandra był to najcenniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszał.
Zrozumiał wtedy, że prawdziwego bogactwa nie mierzy się w akcjach giełdowych ani w nieruchomościach. Mierzy się je w chwilach zrozumienia, w cichym zaufaniu, w cieple dłoni małego chłopca, który w końcu znalazł swój głos, by dotrzeć do serca ojca. A Anna, kobieta, która szukała tylko schronienia, znalazła coś znacznie cenniejszego, rodzinę, którą pomogła scalić. Razem, we trójkę, nauczyli się, że najważniejszych rzeczy nie da się zobaczyć oczami, ale trzeba ich wysłuchać sercem.